Bardzo trudna impreza, dlatego że po raz pierwszy organizujemy ją na nowym stadionie, gdzie jeszcze nie było żadnej imprezy. Przecieramy szlak, ale no, już organizowaliśmy w różnych miejscach imprezy jako gospodarz w Zielonej Górze, czy w Słubicach, czy w Słupsku i myślę, że tutaj też damy radę, aczkolwiek ciśnienie dwa razy większe, bo jest to Gorzów, jest to nasze miasto i chcielibyśmy tutaj jak najlepiej wypaść pod względem organizacyjnym. To zawsze jest ważne dla nas. Cała Polska zjechała do Gorzowa, ponad 30 ekip z całej Polski, chociażby tak odległe ekipy jak Cieszyn, Rzeszów czy Białystok, ponad 150 zawodników, także no, serce się raduje, jest rywalizacja. Cieszę się, że też pogoda dopisała. No i najważniejsze to, że to jest memoriał naszego prezesa Jerzego Jankowskiego, pierwszy memoriał, który będziemy chcieli w dalszym ciągu realizować.
Od lat były tutaj starania i zabiegi o to, żeby ten stadion mógł powstać i mógł stworzyć tą infrastrukturalną możliwość treningu dla zawodników Startu Gorzów. Memoriał imieniem Jurka Jankowskiego, który dzisiaj też jest częścią tego eventu, no, jest poświęcony osobie, która mocno zabiegała o ten stadion po każdych igrzyskach paralimpijskich, wracając tutaj do domu Jurek walczył o ten stadion, no i udało się, więc bardzo się cieszę. Te imprezy zawsze przyciągają uwagę, odbijają się jakimś echem i w ten sposób, mam nadzieję, będą trafiać tutaj też jakieś nowe postaci do sportu paralimpijskiego w Gorzowie, które będą mogły też przygotowywać się i trenować na tym wspaniałym obiekcie.
Długo, długo wyczekiwany przez wszystkich. Też bardzo się cieszę, że nasz klub i już świętej pamięci prezes mieliśmy tutaj bardzo duży udział w powstaniu tego obiektu. Więc jaki wynik by nie był, w końcu na zawody, w których startuję, mogła przyjść rodzina, mogli przyjść znajomi zobaczyć, mogli na żywo zobaczyć, czym się tak naprawdę zajmuję, a nie gdzieś jeździć na drugi koniec Polski, jeżeli już by chcieli, więc myślę, że tak naprawdę w dzisiejszym dniu, mimo że to jest finał Grand Prix Polski, wynik troszeczkę był drugorzędną sprawą. W moim przypadku 1,95 m, forma stabilna, ale nie gdzieś tam z moich marzeń. Sezon troszeczkę drugorzędny, bo mamy wszystkie mistrzostwa poodwoływane.
Szykuję się na lipiec przyszłego roku na taki porządny strzał. To będą kwalifikacje Mistrzostwa Świata, kwalifikacje do igrzysk, więc to będzie impreza docelowa. A tutaj dla mnie najważniejsze była sama możliwość wystartowania i pokazania się tutaj.
Bardzo fajny stadion. Podoba mi się, fajnie się na nim startuje. Myślę, że będą co roku kolejne edycje paralekroatyczne tutaj na tym stadionie, bo naprawdę fajny stadion.
Stadion jest przepiękny, ma bardzo ładny kolor niebieski. Są bardzo dobre warunki, nowe sprzęty, którym się bardzo dobrze rzuca, bo rzucałam już dyskiem, więc rewelacja. Za niedługo będę oddawała pchnięcie kulą swoje próby, więc zobaczymy, jak pójdzie mi na kuli. Ale super, że taki stadion powstał, że są nowe możliwości, że mamy piękny memoriał, że możemy uczcić pamięć. I mam nadzieję, że będziemy często przyjeżdżać do Gorzowa i że faktycznie ta impreza zagości na stałe tutaj w kalendarzu sportowym naszych zmagań osób niepełnosprawnych.